Cześć! Dzisiaj Wam zaprezentuję trzy Chromebooki, które są warte, myślę, uwagi. Jak szukacie taniego, prostego laptopa do plecaka, przejrzeć internet, pocztę, coś zanotować, tego typu rzeczy. I czwarty laptop, niespodziankę. Więc zaczynamy. Pierwszy to jest Lenovo. cztery giga pamięci RAM, zaraz Wam pokażę całą specyfikację. szesnaście giga pamięci dysk, ale mówię, to jest Chromebook. Czyli do prostych rzeczy tam jest wgrany Android, system Chrome, gdzie możemy wszystkie aplikacje uruchamiać też z telefonu. Fajny do pracy, myślę, że coś fajnego, sam się zastanawiam nad czymś takim. Czterordzeniowy oczywiście procesor. To był dla mnie taki wymóg, można tak powiedzieć, bo myślę, że sobie nie wyobrażam innego Chromebooka. Cztery rdzenie musi być, żeby nowe aplikacje bez problemu było można uruchomić. cztery giga pamięci RAM, myślę, że to spoko, szesnaście giga dysk. Spoko, z tym, że możemy to chyba upgrade'ować, z tego co pamiętam, można wymienić na większy. Jaki? Ciężko mi powiedzieć, to było trzeba się poczytać dokładnie o każdym modelu. Wi-Fi, H D M I, U S B trzy zero. Więc myślę, że fajny sprzęcik. Oczywiście mówię tu o używanym. On kosztuje dwieście sześćdziesiąt złotych. Kolejną propozycją jest Asus za trzysta złotych. I on też ma czterordzeniowy procesor. Pamięć RAM tysiąc sześćset, tak czterordzeniowy, szesnaście giga pamięci RAM, interdysk SATA trzy, więc będzie można coś zmienić, wymienić. Dokładnie to myślę, że zobaczymy, jak to wygląda, jak któryś sobie z nich zakupię. Myślę, że niedługo muszę zobaczyć, jak tam z finansami, bardziej priorytetowe dla mnie rzeczy najpierw kupić. Na przykład Cyberpunka. Tutaj liczba akumulatora, potem takie bardziej szczegółowe, waga produktu kilogram. Bardzo fajna rzecz właśnie, ja myślę, bo mam komputer normalny, porządny, tu potrzebuję coś takiego na szybko usiąść sobie gdzieś w autobusie, coś zanotować, popracować, czy po prostu sobie w kuchni usiąść. Ogarnąć inne sprawy niż takie prostsze zadania. Zawsze łatwiej niż na telefonie. Dobra, tu jest taki Asusik.
Kolejna rzecz, ja wiem, się trochę rozgaduję, to jest Acer. Czterordzeniowy H D M I i tutaj jest, to jest ciekawostką, że on ma trzydzieści dwa gigabajty dysk twardy. Niektórzy różnie do tych Acerów firmy podchodzą, ale kurde, to jest trzysta trzydzieści złotych, to jest Chromebook. Taki zwykły laptop dla mnie, normalnie z niego korzystać, nie przejmować się jak plecakiem rzucę, coś się stanie. Taki zwykły, prosty laptopik do takich codziennych zadań, jakiś tam biurowo, nie wiem, porozmawiać przez niego na Skype'ie, czy popisać jakieś teksty, popracować, film sobie obejrzeć w podróży. Takie proste zastosowanie, myślę, że bardzo fajna sprawa. I coś innego, jakiś inny system niż Windows. Fajnie się zapoznać, bo może być to fajne rozwiązanie, jak mamy ko-, la-, laptop, korzystamy z telefonu, z jakiejś aplikacji, będziemy mogli tutaj korzystać. Ja z czasem będę chciał spróbować tu wrzucić też jeszcze mm, Linuxa. Na przykład Minta, zobaczyć jak to będzie chodziło, śmigało. Ale to tak na przyszłość. Chociaż jak będzie dobrze mi się z tego Google Chrome korzystać z aplikacji, to już nie będę prawdopodobnie cudował. Chyba że się ogarnie drugi dysk. Widzę, że tutaj są jeszcze jakieś inne propozycje, ale to jak mówię, tutaj ja wam przedstawiam te trzy propozycje Chromebooków. I jest jeszcze propozycja laptopa, który ma gabaryty tak jak Chromebook. Bardzo fajny też sprzęcik, Lenovo E jedenaście też. Tak jak był tutaj ten pokazywany pierwszy laptopik, bardzo fajny. Tu, tu mam też laptopa takiego E jedenaście. On występuje w wersji Chromebooków z systemem Chroma. To jest Android, coś w tym rodzaju, to się Chrome chyba system, Chrome O S się nazywa. A tu jest akurat wersja z Windowsem, bo nie ma problemu, żeby Windowsa zainstalować za czterysta dwadzieścia złotych. Dlaczego na niego zwracam uwagę? Dlatego, że on ma sto dwadzieścia osiem giga dysk twardy, dziesiątkę Windowsa dla tych, co wolą, y, Windowsa dziesięć, czterordzeniowy procesor i cztery giga pamięci RAM. Okej, ktoś powie, że mało na Windows. Do pracy normalnie biurowej, przeglądania internetu i takich spraw tam, czy film obejrzeć jest idealnie. Wystarczy cztery giga, naprawdę. Yy, tutaj cudów nie zrobimy, jak chodzi o inne parametry komputera, procesor, tutaj nie będziemy jakichś wodotrysków wyczyniać na tym komputerze.
Bardzo fajny uważam sprzęcik. Dobrze skonfigurowany baterię. Tu piszę coś o baterii. Zaraz sobie zobaczymy, czy co tutaj to piszą o temat baterii. cztery do ośmiu godzin na baterii. I o to chodzi w Chromebooku. Ten bardzo fajnie, on mnie korci, naprawdę. Tym bardziej, że ja prawdopodobnie Windowsa z niego bym wyrzucił i zainstalował sobie przy takim dysku Linuxa Minta, bo mi się przyjemnie na nim pracuje, jak chodzi o taką biurową pracę, naprawdę. Miła odskocznia od Windowsa. Na razie, cześć, pa. Do usłyszenia i piszcie mi w komentarzu, czy chcecie raz na jakiś czas tego typu odcinki, gdzie polecam jakiś fajny, używany sprzęt, zwracam na niego uwagę. Na razie, cześć, pa. Zostaw łapę, zasubskrybuj kanał.